Witam wszystkich, siemano majstry. Czas zacząć elewację. Czas zacząć elewację. Eee, tak. Więc tak. Wow, ale tu jest z tego badziewia w tej rynnie. Rynny muszę odpiąć. Nie poprawiałem tego jeszcze, bo i tak wiedziałem, że muszę to rozpiąć, te rynny zdjąć. Tutaj się muszę dokopać do styropianu elewacyjnego. O, więc zaraz tutaj będziemy dłubać. E, poziomy sobie przerzuciłem już wczoraj e, pod listwy startowe, ale to zobaczymy, o co chodzi. Jak już zaczniemy tutaj, muszę się, wiecie, e, muszę się pozastanawiać, pologować. E, jaki jest plan? Plan jest taki, że będę kleił ten styropian na klej montażowy, taki jak piana. Mm, nie chcę tego robić na klej zwykły. <coughs> Nie robiłem nigdy na ten klej montażowy. Wiedzę mam teoretyczną, ale mam taki plan, żeby to zrobić właśnie na tym kleju. Ja tu mam wszystko wymurowane tak jak trzeba, w płaszczyznach, w pionach, w poziomach, w liniach. Muszę polikwidować jakieś wystające garby tego kleju, który tu mam. Podszlifować to i, i sobie będę kleił. Więc tak, także biorę się za przygotowanie tego i zobaczymy potem, co będzie dalej. Tutaj mam zrobionego garba, <clears throat> bo tu papa izolacyjna muru wychodzi na zewnątrz i jest zgrzana z papą izolacyjną fundamentu, więc tu powstał garb. I tu pierwszy styropian idzie jeszcze dziesiątka, zanim będzie listwa startowa i styropian elewacyjny, więc na, jakby na ten garb muszę zrobić w plecach styropianu jakby rowek, wnękę, dziurę, żeby po prostu nie, <coughs> żeby mi to tu nie prężyło, więc z tym będzie trochę zabawy, ale to się zrobi jakoś. Dobra, nie przedłużam, biorę się, muszę pierwszą warstwę wystartować, sprawdzić sobie te moje kreski poziome, odpiąć rynny. Będziemy działać z tym styropianem i z tą elewacją. Także zapraszam do oglądania.
Dobra majstry, mam to od, <clears throat> odkurzone, odczyszczone. Wszystko tak jak powinno być. I teraz pokażę Wam ciekawostkę. Ten styropian był zasmarowany taką masą bitumiczną. Coś jak lepik w płynie. Po to, żeby... i przykryty deską, po to, żeby się nic z tym styropianem nie działo, żeby się nie utleniał, żeby... No, żeby robactwo tam też nie właziło i takie tam. I to było tak przez pięć lat. I już robaki pokonały tą barierę. I są takie miejsca, gdzie już to zostało jakby wyżarte, wybrane. Na przykład tutaj to już się do, dobrze dobrały, już jest normalnie wyrypane, już sobie tu biorą stąd te kulki. Tu już jest ścieżka też wyrypane, mrówki robią robotę. Więc jakby tego nie zabezpieczył, to, to by było lipa. Tak myślę. To by była lipa. No i teraz pierwszą kleję dziesiątkę. Eee, I później tu pójdzie listwa startowa. I dopiero pójdzie <clears throat> piętnastka z dwudziestką. I tutaj mam te zwężenie, znaczy zgrubienie powstałe w wyniku naklejenia jedno na drugie, więc trzeba tu od tyłu wyrypać taki, taką fazę, żeby to pasowało. I takie tam. I teraz zastanawiam się, bo listwa startowa powinna pójść na tym. Ja sobie tu zrobiłem miarki i teraz zastanawiam się też nad jedną rzeczą. Czy listwę startową dać bezpośrednio na ten styropian. Eee, musiał drugi kawałek tam zrobić i zobaczyć, jak mi tu wyjdzie z poziomem. Przygotować tam drugi kawałek, więc zaraz to zrobię. Sprawdzę ten poziom, podniosę sobie te kreski. Czy jest taka opcja, żeby tę listwę położyć na tym i to, żeby było tym startem, czy muszę to unosić, opuszczać? Co ja muszę z tym wykombinować? Bo w teorii powinno się to zgodzić. A teraz tak z czystej... Oj, sorry. Z czystej ciekawości. Co mi pokaże poziomica, jak tak zrobię? O, nie zgodzi się, poziomica pokazuje, kurwa, coś takiego. No, czyli tam idzie do dołu już o centymetr. Więc to przykleję po tym styropianie, co idzie. A tu mi powstanie między listwą a jedną a drugą stroną, pomiędzy listwą a styropianem dziura, więc tu będzie wpuszczony klej. Nie chce mi się tego trzeć do poziomu.
No, więc tak to będzie. Czyli nie da rady, czyli tutaj nie ma na pewno poziomu na tym styropianie. Więc muszę sobie te kreski podnieść. <clears throat> Eee, idzie to w tamtą stronę. Jeszcze sobie gdzieś tu sprawdzę na środku, bo zastanawiam się, czy jak już to przykleję, czy będę mógł ze sznurka strzelić i właśnie nie będzie to takie hop siup strzelić ze sznurka, więc muszę to strzelić wcześniej. Dobra, zaraz sobie to podniosę, przestrzelę i przygotowywuję pierwszą tą warstwę jeszcze tej dziesiątki. Dobra, majstry. Mam tutaj przygotowane, czyli pożłobione mam na to, co wystaje, żeby ten styropian dolegał. W teorii mam, <laughs> w teorii mam linię listwy startowej. No i w praktyce trzeba zobaczyć, jak to tam będzie teraz z tym. Eee, kleju użyjemy takiego. To nie jest reklama oczywiście. Powinno być dobrze. Eee, no i teraz jest kilka technik klejenia tego. Pierwsza technika jest taka, że na pewno trzeba położyć warkocz na styropianie i odczekać chwilę. No niestety chwila jest uzależniona od wielu czynników, od wilgotności, temperatury i takich tam nasłonecznienia. Ja tu akurat <laughs> mam cień na tej ścianie. Zawsze. Eee... No i tak, odczeku, odczekamy, warkocz przyklejamy. I teraz jest pytanie, czy to odepchnie i trzeba tego pilnować, czy to nie odepchnie. Więc zaraz będziemy robić test. Przykleję pierwszą warstwę. I ponieważ mam przygotowane to tak, że mi się tu wszystko zgadza, czyli tu mam na, na równo z tym, co jest niżej. Tu mam na równo, więc będę widział, co się z tym dzieje, czy to odpycha, czy to nie odpycha, czy to... Bo drugi, druga opcja jest taka, że trzeba przykleić, odciągnąć, czyli odkleić i jeszcze raz przykleić. Zaraz zobaczymy, nabiję na pistolet i będziemy, będziemy kleić. Dobra, chwila prawdy. Na pistolecie jest narysowane, jak, jak robić ten warkocz. No i tak się postaramy zrobić. Muszę ustawić pistolet jeszcze. Może coś takiego starczy.
O panie. O panie. Czemu tak się dzieje? Hmm. Nie jest to po mojemu. Muszę to wyczuć. Chyba wiem, w czym jest problem, ale to... O, kurwa. Dobra, ale to zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. No i tutaj dajemy. Hmm. Dobra, testowo pierwszy zobaczymy. Nie wiem, czy aceton wziąłem. Nie wiem, czy wziąłem, panie, aceton. Inaczej się to zachowuje niż piana. No ale dobra. No, pierdolnąłeś trawę. Poczekajmy chwilę i zobaczymy, co z tym będzie dalej. Dobra, chwila minęła. Ale czy trzy minuty? Nie wiem. To tak jakby coś prężyło. Dobra, zostawiam to. Idę poszukam acetonu. Zostawiam to i zobaczymy, czy to odepchnie, czy nie odepchnie. Czemu tutaj? Tu jest jakaś lipa. Dobra, zobaczymy. Wiem, że na kleju by tak się nie działo, bo bym przyłożył, przyjebał i zapomniał, ale... No właśnie, dobra. Zostawiam to na razie. Dobra, majster chyba doszedł, o co chodzi. Czekajcie.
Dobra, teraz słuchajcie. <clears throat> Jeszcze mnie ta piana nie przekonuje, ale jest coraz lepiej. Więc warkocz musi być sporawy i dopiero przy tym sporawym warkoczu udało mi się uzyskać efekt dociśnięcia i poczucia, że coś przykleiłem. Ciekawe, jaka będzie wydajność tej piany. Miało być osiem metrów chyba z puszki. No to jak będzie <laughs> trochę mniej. Słyszałem, że są i tacy, co robią dziesięć z puszki. To majster na razie ma metr, dwa przyklejone, trzeci leży, to gdzie tu do ośmiu? A ta <laughs> puszka wygląda, jakby miała się za chwilę skończyć. Ale zobaczymy, czyli jak to przykleję, to mam raz, dwa, trzy i pół metra. No kurwa panie. Wydajność do dwunastu metrów. Więc trzeba będzie szukać rozwiązania. Wydajność do dwunastu, majster zrobi cztery, to kurwa trochę mało. No nie wiem, ale tak, przy takim warkoczu, w momencie wklejania tego, jak to już sobie tamten, to ja mam wrażenie takie, że to przyklejam. Natomiast te pierwsze dwa, jak zrobiłem, no tak widzieliście zresztą jak, to taki efekt miałem, <laughs> jakbym tylko przyłożył to i, i jakby się to w ogóle nie przykleiło. Tu, a tutaj, tu mi odepchnęło. Tu mi odepchnęło. Ten może trochę, a ten Też jakby trochę. Więc teraz kurwa wracać się i to dociskać. Nie wiem kurwa, czy to będzie... Czy to będzie szybciej. Właśnie, czy to wyjdzie szybciej kurwa niż na tym kleju. Klej to pach pach. Chuj go wie, szczerze mówiąc. No teraz wiadomo, że jak będę robił już dalej, no to se napsikam więcej. Pach pach przykleję, ale pasowałoby wrócić później pach pach, <laughs> docisnąć jeszcze raz. Eee. Hmm. Co majster robi źle? No mam tu jeszcze na pewno na jeden. No to będzie ile? dwa, cztery, sześć, osiem sztuk, to cztery metry. Czyli o trzy razy za dużo tej piany. Chyba że jeszcze na jakiś starczy. O trzy razy wyjdzie mi, że za dużo nałożyłem, tak? Więc to tylko na filmikach na YouTubie to tak pyk, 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 pyk i wszystko kurwa działa. Tak jak byśmy chcieli. No, takie chodzenie poprawianie to też mnie kurwa nie urządza, bo to szkoda czasu, nie? Dociskanie, do sranie, banie. Ten to i tak muszę zrobić na pianę, no bo to jest pierwszy, tu mam papę, więc tu żaden klej się kurwa nie przyklei do tej papy. Więc nie ma co na razie żałować. Pierwszy i tak musimy zrobić na pianę rząd. O i teraz wiecie, mam takie jakby poczucie, że czuję, że ja tu coś dociskam, że to się przykleja. Ale kurwa nie wiem, czy mnie to przekonuje. O, bo tutaj, o, tutaj to się rusza. I teraz chuj wie, czy to się przyklei, czy to pręży, czy to co to. Więc jestem niezadowolony, że tak powiem. No nie jest to kurwa po mojemu. Więc chyba trzeba zaraz pojechać do sklepu, bo nawet się nie przygotowałem.
Kupić kurwa nowy grzebień i opierdolić to <laughs> tradycyjnie na klej. Dobra, zaraz majster pomyśli. Dobra, majstry. E, czyli tak, <laughs> już tutaj majster sobie pochmilił, trochę pochmilił i wyszło mi, że warkocz jest przede wszystkim za gruby. Po drugie wyszło mi, że muszę oddać trochę tej pianie, bo jeszcze szedł warkocz na samym dole, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to jeszcze byśmy półtora metra przykleili. Przykleiłem osiem, czyli cztery metry. Półtora, pięć i pół metra, jeszcze coś tam jest. E, więc muszę jej oddać tej pianie, bo być może jak zacznę to używać zgodnie z zaleceniami producenta, to się okaże, że faktycznie da się zrobić te dziesięć metrów kwadratowych. Tutaj kawałek narożnik sobie też zajechałem. E, no i teraz będę, wezmę się za listwę startową. E, oczywiście ja będę robił ścianami, więc tutaj muszę zaciąć e, pod kątem. Tu kawałek tylko taki zrobię, żeby po prostu, no wiecie o co chodzi, żeby mieć zacięte, bo tą ścianę będę robił tam potem i po prostu wziąć się za tą ścianę. Wiecie, wszystkiego się trzeba nauczyć, wszystkiego trzeba popróbować. To nie jest tak, że obejrzycie filmik na YouTubie i kurwa i zrobicie to. Musicie mieć po prostu chwilę, żeby nad tym się pochylić. Także mam to wystartowane. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, siemano, cześć.